Szczęść Boże, Konferencja Prasowa Konfederacji w chwile po zakończeniu policyjnej prowokacji na manifestacji rolników i innych środowisk, którym droga jest suwerenność Polski w wymiarze gospodarczym, żywnościowym, w rolnictwie, transporcie, także. W gospodarce leśnej, myśliwstwie. Otóż dzisiejsza manifestacja, Konfederacja to nie jest żadna nowość. Zawsze, od zawsze i na każdym proteście, i na każdym przejściu granicznym, i na każdej blokadzie murem za przewoźnikami, rolnikami i wszystkimi, którym Eurokołchos i rząd warszawski, który się wysługuje i Brukseli, i Kijowowi, odbiera wolność. Dzisiejsza manifestacja zgromadziła wiele tysięcy przybywających do Warszawy z całej Polski manifestantów. Wiemy, że policja utrudniała docieranie na miejsce manifestacji, a tu w Warszawie doszło do prowokacji. Posłowie Konfederacji. Możemy to z poczuciem spełnionego obowiązku zakomunikować. Starali się i udało nam się ograniczyć skutki tej prowokacji. Udało nam się nie dopuścić do rozległej pacyfikacji manifestujących przez policję, ale prowokacja była. Posłowie Konfederacji na pierwszej linii, a raczej pomiędzy szpalerem policji, oddziałów prewencji, a manifestującymi. Szereg razy doprowadzaliśmy do rozdzielenia cywilów i mundurowych, szereg razy doprowadzaliśmy do wyjaśnienia sytuacji. Nikt nikogo nie prowokuje, nikt nikogo nie atakuje, ale wtedy leciały kamienie, leciały racje, leciały pociski gazowe. Pierwsze kamienie yy, to jest wersja, którą yy, Poznaliśmy, poleciały z jednego z balkonów bloku, który stoi tutaj przy ulicy wej Wiejskiej. Proszę się zastanowić, który oszukany rolnik wynajmuje mieszkanie przy Wiejskiej w bloku i na balkonie gromadzi kamienie po to, żeby w sposobnym momencie móc nimi, móc nimi cisnąć w policjantów. Oczywista prowokacja. Yy, poseł Konfederacji pan prezes Sławomir Mencen dostał gazem centralnie w w pierś, którą Starał się osłaniać polskich patriotów manifestujących tutaj w Warszawie Śródmieściu. Oddaję głos posłowi Witoldowi Tumanowiczowi, który, jako praktyk i wieloletni współorganizator Marszu Niepodległości, zna doskonale i natychmiast rozpoznaje te elementy, stałe warianty gry policyjnej, bezpieczniackiej, stale obecny element prowokacji. Pan poseł Tumanowicz. Panie premierze Tusk, widzę, że jesteśmy po dwóch stronach tej samej barykady znowu. To znaczy widzę, że wróciły dawne czasy. Wróciły czasy z pierwszych marszów niepodległości, kiedy żyły patriotów, ludzi, którzy mają emocje po... Biało-czerwone, którzy chcą dbać o interes polskiej gospodarki, w tym wypadku polskich rolników, po prostu są pacyfikowani przez policję. My doskonale znamy te metody, doskonale znamy tą taktykę, taktykę, która jest obliczona na to, aby policja prowokowała tłum do zachowań takich, które mają być potem pretekstem do tego, aby wyłapywać poszczególne osoby z tłumu, zabierać ich i podreperować statystykę, tak aby właściwie odwrócić uwagę od istoty problemu. Istotą problemu jest los polskiego rolnika. Ten los, który zgotował nam poprzedni rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości i Suwerennej Polski, a teraz rząd uśmiechniętej Polski tak zwanej, nie jest w stanie rozwiązać. Oni już to doskonale wiedzą. Nie są w stanie tego rozwiązać, więc muszą, więc muszą odwracać uwagę od istoty tego problemu. A rolnicy, rolnicy produkują poniżej e, progu od, e, opłacalności. Mają sytuację bardzo trudną. Muszą wyżywić siebie i swoje rodziny i oni tutaj nie przyjechali dla przyjemności, nie przyjechali podymić. Oni tu przyjechali protestować i walczyć o polskie bezpieczeństwo żywnościowe. I jeśli pan, panie Donaldzie, nie rozumie tej, tej sprawy, naprawdę bardzo proszę zmitygować e, pos, ministra e, spraw wewnętrznych, pana Kierwińskiego, do tego, aby przestał prowokować, przestał e, robić tego typu e, no, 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 sytuacje, które niestety, ale godzą w bezpieczeństwo i zdrowie e, obywateli. No i przede wszystkim e, mam nadzieję, że tutaj przed polskim Sejmem będziemy mieli okazję, aby wysłuchać wyjaśnień ze strony ministra, e, dlaczego doszło do tego typu eskalacji, dlaczego, doszło, dlaczego policja zastosowała taktykę, taktykę znaną jeszcze z czasów marszów niepodległości, która do niczego dobrego nie, nie prowadzi. Dostały, dostaliśmy jako posłowie gazem, e, zapewniam, e, immunitet nie chroni przed gazem, dostaliśmy dokładnie tak samo jak manifestujący rolnicy, Zrobi, robiliśmy wszystko, aby uspokoić także tłum, rozmawialiśmy z dowódcami, którzy byli tak naprawdę głusi, dowódcami policji, przepraszam, to, to powiem, dowódcami policji, którzy byli głusi na to, że ta taktyka, którą zastosowali, niestety, ale nie rozwiązuje problemu, tylko eskaluje. Eskaluje problem, eskaluje niepokoje i niestety, tak jak powiedziałem, do niczego dobrego nie prowadzi. Jak najbardziej trzeba wyjaśnić tą sprawę. Mam nadzieję, że minister wyjaśni tą sprawę, ale teraz już bym radził mu, aby po prostu podał się do dymisji, ponieważ na stanowisku, jak widać sobie, po prostu nie radzi. Szanowni Państwo, stały element gry, osad otaczanie ludzi, otaczanie, zamykanie dróg wyjścia z miejsca zgromadzenia, po czym rozgłośne wzywanie wszystkich do tego, by się natychmiast rozeszli, zagłuszanie megafonem policyjnym naszych prób kontaktu ze zgromadzonymi, które póki były możliwe, to właśnie służyły uspokajaniu nastrojów, oddzielaniu cywilów i mundurowych. Za pierwszym razem policjanci na naszą życzliwą sugestię. Zrobili pięć kroków wstecz. To samo uczynili manifestanci. Było zupełnie jasne, że nikt nikogo nie atakuje, nikt nikogo nie prowokuje, ale później policja dostała najwyraźniej inne rozkazy. Zostaliśmy trzeba to wyraźnie powiedzieć, oszukani przez dowodzących akurat tym odcinkiem, na którym znaleźliśmy posłowie konfederacji. Ja tak, tak, no, wykonują wszystko, rozkazy, dlatego też nie faktu. domagamy się dymisji policjantów, ale domagamy gamy się dymisji ministra spraw wewnętrznych. A mogę Chciałbym tylko jeszcze powiedzieć. zapewnić jedną rzecz, tylko jedną rzecz, że manifestujący rolnicy byli naprawdę spokojni i stosowali się także do naszych próśb o to, aby właśnie się wycofywać, żeby e, uspokoić nastroje, więc naprawdę nie było podstaw do tego, aby używać środków przymusowych. Znaczy z góry dementujemy tę wersję, która być może już jest szykowana. Znaczy? E, w mediach e, agresja rolników, rozruba, przyjechali po to, żeby szumieć. Nie, nic podobnego. Wyjątkowo e, poważne podejście. Do sprawy wszystkich manifestantów. Znaczy ja w ogóle byłem w środku cały czas z innymi posłami konfederacji. Jestem przekonany, że gdyby nie to, że to byli ludzie, którzy całe życie ciężko pracują, to byli ludzie często starsi. Gdyby to, było, to był trochę inny przekrój społeczny, to udałoby się policji doprowadzić do tej. Prowokacji. Sytuacja jest jasna, szanowni państwo. No problem rządu polega na tym, że miażdżąca większość Polaków popiera protesty rolników, bo ich racje są oczywiste i jeszcze ich protesty dbają nie tylko o interesy rolników, ale przecież wszystkich Polaków jako konsumentów jako konsumentów żywności, prawda? No i skoro tak jest, wysokie jest poparcie, to trzeba zrobić z tych rolników przestępców, zadymiarzy, bandytów. I rzeczywiście już podkładkę pod to zrobił pan Kołodziejczak, który powiedział publicznie, że dzisiaj protestują nieprawdziwi rolnicy, fałszywi rolnicy widać, więc dzieli tutaj rolników na prawdziwych, nieprawdziwych. Oczywiście on jest tym prawdziwym i rzeczywiście chce zaorać polskie rolnictwo w interesie oczywiście agrokoncernów zachodnich, które działają na Ukrainie, a to wszystko jeszcze pod absurdalnym pretekstem walki o CO2, o klimat, tak jakby powietrze z Ukrainy było oddzielone od powietrza z Unii Europejskiej. Jest to oczywista prowokacja. Mieliśmy na początku kadencji wielką zapowiedź uśmiechniętej Polski, likwidacji barierek przed Sejmem, wysłuchiwania protestujących. Tymczasem dzisiaj do protestujących nie przyszli ani politycy PiSu, którzy są odpowiedzialni za obecną sytuację prawną, ani politycy nowej koalicji rządzącej, którzy są odpowiedzialni za to, że tej sytuacji nie zmieniają, mimo że na przykład Kosiniak-Kamysz domagał się zmiany tej sytuacji jeszcze przed wyborami w kampanii, domagając się rozszerzenia embarga. Dziękuję. Szanowni Państwo, sięgając po mandat poselski nigdy nie sądziłem, że przyjdzie mi wraz z posłami Konfederacji dzisiaj uczestniczyć pod budynkiem polskiego Sejmu w takich scenach jak Gazowanie naszych posłów. Nigdy nie sądziłem, że będę oglądał sytuację, kiedy w momencie, kiedy tłum rozpoczynał swój protest, nagle pojawiła się mała grupa tzw. białych kasków. W efekcie wejścia tych białych kasków rozpoczął się właśnie pierwszy proces gazowania i doszło do całego potem teatru, spektaklu w wykonaniu, w wykonaniu policji. Co niepokojące, a właściwie co prawdziwe z drugiej strony, to to, że rolnicy, którzy dzisiaj zobaczyli, że rząd nie chce z nimi rozmawiać, tylko siłowo ich pacyfikuje. Że, że ci rolnicy wracają dzisiaj do domów, natomiast przysłuchując się, będąc z nimi razem tam pod polskim Sejmem, dało się słyszeć głosy, że oni tego tak nie zostawią, że oni będą dalej walczyć o to, żeby móc hodować, żeby móc przecież wykonywać swoją pracę, bo tam również byli przewoźnicy, pszczelarze i inne grupy społeczne. Konfederacja wspiera osoby, które walczą o polski interes stanu, którzy walczą o polskie rolnictwo i na pewno. W przyszłości, kiedy będzie dochodziło do, do protestujących, będziemy się po pierwsze angażować jako posłowie, dbając również o bezpieczeństwo zarówno, zarówno policjantów, jak i tych, którzy przyjeżdżają do stolicy walcząc o przyszłość. Tak, to co jest istotne, co dzisiaj dało się dostrzec, że do protestujących rolników dołączyli bardzo licznie i myśliwi, i, leśnicy. I być może ta solidarność tych różnych środowisk martwi Tuska i jego, i jego ferajne. E, drodzy Państwo, ja dysponuję filmikiem e, zrobionym z tyłu za szpaleru policjantów, gdzie jeden z nich stający w ostatnim szeregu sięgał po kostkę i rzucał w protestujący tłum. Skandal, prowokacja. Ale jestem przekonany, że ani rolników, ani myśliwych, ani leśników ta sytuacja, ta prowokacja nie zniechęci. Wspieramy ich i będziemy współpracować, walczyć do osiągnięcia zamierzonych celów wyrażonych w, protest w postulatach protestujących rolników. Szanowni Państwo, bardzo istotne jest to, żeby podkreślić raz jeszcze, że taktyka policji. Taktyka policji była wyraźnie konfrontacyjna. Wszyscy stojący przed państwem posłowie starali się gasić nastroje zarówno protestujących, i przede wszystkim policji, informując o tym, że my będziemy chcieli neutralizować zarówno jedne i drugie strony zapędy, jednakże taktyka policji opierała się na tym, aby przejść do przodu i interweniować i pałować tam, e, nie Polaków nie tam, gdzie nie było przede wszystkim powodu, dopóki policja e, ukryta była pomiędzy blokami, dopóty y, sytuacja przed Sejmem była spokojna. Wtedy, kiedy policja obrała taktykę konfrontacyjną, rozpoczęły się rozróby, których podkreślam prowodyrem była polska policja i pan Kierwiński. Ciąg dalszy nastąpi, dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję.